Jak się czujesz z tym, lecisz o 6 rano?
Ogólnie zajebiście.
Tak, ja nie. Skup się.
No więc musiałam wyjąć mega dużo rzeczy z mojej walizki i włożyć to do bagażu podręcznego. Sytuacja wygląda następująco.
No tak to jest, jak się leci ze mną.
Tak, to jest tak się leci z
<laughs>
Było ciężko, ja już byłam na skraju załamania, ale daliśmy radę. Tylko jeszcze nie jesteśmy w samolocie w sumie, więc tak.
Dobra, lecimy do Koh Samui, to nie? Siema.
Dzień dobry. Dolecieliśmy już oficjalnie na Koh Samui. Uff, przepakowałam walizki, była trochę masakra, nie chciało się nic zmieścić. Prawda? Hej! Jesteśmy już na Kohtao, a tak naprawdę na Kohtao jesteśmy już prawie <laughs> miesiąc, ale jakoś nie mieliśmy wiary twórczej, był taki, wiecie, creative block.
Miesiąc.
Ale wracamy do vlogowania i teraz będzie bardzo systematycznie, prawda, Sebastian?
Nie.
Sebastian powiedział, że będziemy codziennie vlogować, więc...
No co drugi dzień. Znaczy codziennie będziemy vlogować, ale co drugi dzień wyjdzie ten vlog.
Ja dzisiaj miałam...
Taki randomowy.
Okej, czyli będą randomowe vlogi. Ja dzisiaj miałam mały meltdown i się popłakałam, ale już mam lepszy humor, więc lecimy na śniadanko.
Daily vlog.
A w ogóle ja się ubrałam, patrzcie.
Dobra, to nikt nie interesuje. Idziemy zjeść. Siema.
No nie wyglądam ładnie z takiej odległości.
Co zaraz wypijesz fajnego?
Właśnie zamówiłam smoothie.
No.
Nagrywasz to w ogóle?
No nagrywam.
Z marakują, bananem i mango.
Uuu.
I także czeka na mnie już carrot cake.
Uuu.
I idziemy na plażę i zjem to.
Co na plaży się jeszcze robi?
Nie wiem.
Się opala.
Czemu tu pachnie na gówno?
Czemu to, jak zacząłeś nagrywać, to zrobiłeś?
Nie wiem.
Hejka.
Hej.
I w ogóle tutaj ktoś ma masaż.
Co? O, ale nie widać. Chyba.
Okej, no więc moje dzisiejsze śniadanie to jest to smoothie i carrot cake. I pytacie się często o ceny, więc wam powiem. To kosztowało 50 batów, to kosztowało 60 batów, czyli w sumie około 13-14 zł polskich.
No. No.
I możecie się także zastanawiać, dlaczego Sebastian nie je śniadania. Dlaczego tylko ja jem sama.
Bo ja zawsze rano muszę samemu iść śniadanie zjeść.
Kochani.
I to będzie drugim razem. Wezmę was razem i...
Bo teraz jest godzina 13. Ja jem śniadanie o godzinie 13.
No. No, Kikusia.
Idziemy na śniadanko, chyba pierwszy raz razem, wspólnie, specjalnie na tego vloga.
No. No bo ja ogólnie zawsze muszę sam iść. Na śniadanie.
Bo tak, dlatego, tak, dlatego, tak.
Samotny. Biedny.
Dlatego. <laughs> Dlatego, że po prostu ja się w tym czasie ogarniam, a my ja późno ostatnio wstajemy i nie ma czasu, żebyśmy razem...
Ty mega późno wstajesz.
Ja dzisiaj wstałam pierwsza. Ja musiałam ciebie budzić, Sebastian. A w ogóle dzisiaj był mega produktywny poranek. Poszłam sobie popływać na basen z samego rana. Kazałam Sebastianowi też to zrobić.
Pływaliśmy dokładnie raz w vlogu, raz po miesiącach w basenie. Mówimy to na vlogu? No.
Raz z rana.
No, raz rano.
Tak. I no ja jestem mega fit, także się będę chwaliła.
Dobra.
Hej, słuchajcie, jesteśmy właśnie aktualnie w sklepie. <laughs> Jesteśmy w sklepie.
Jest tutaj olej kokosowy. Jak wiecie, co w tym wszystko można robić, to jest bardzo zdrowe na włosy, gotowanie, no i na inne różne fajne, zdrowe rzeczy. <laughs>
<laughs> Ale zabawne. No, musimy uzupełnić nasze...
Bierzemy od razu dwa butle, co? <laughs> To
<laughs> Musimy uzupełnić zapasy, chciałam powiedzieć właśnie.
No, no.
Nie, ale tak serio, no przyszliśmy na małe kosmetyczne zakupy.
To są w ogóle najlepsze olejki w całym... Kiedykolwiek w ogóle kupiłem. Na wszystko.
No to jest ogólnie taki sklep z organicznymi rzeczami, naturalnymi, wszystkimi, co nie?
No. I ten olej kokosowy w ogóle smakuje na cookies.
Tajskimi. Smakuje?
No, na cookies.
Ale co ty próbujesz?
Co myślisz, dlaczego używam ten olej kokosowy ciągle? <laughs> Co mieliśmy jeszcze powiedzieć? A, giveaway, tak?
Aha. Kolejna sprawa to jest giveaway. Jeśli macie ochotę wziąć udział w naszym rozdaniu właśnie z Tajlandii, między innymi z tego sklepu, <laughs> to <laughs> zapraszamy Was do naszego ostatniego posta. Tam będą wszystkie zasady, jedzonko, trochę właśnie kosmetyków może.
Dobra, a ogólnie, jak lubicie takie randomowe vlogi, śmieszne, nieśmieszne, to klikajcie na ulubiony i jak się mówi?
Zasubskrybujcie.
No dobra, siema, dzięki.